Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej z udziałem marszałka województwa pomorskiego pana Mieczysława Struka. Mamy dobre wiadomości z województwa, o których powie pan marszałek, a ja też mam propozycję dla Słupska, o której powiem w drugiej części konferencji prasowej. Oddaję głos panu marszałkowi.
<clears throat> Panie i Panowie, chciałem przede wszystkim bardzo podziękować mieszkańcom Słupska za tę ilość głosów, którą otrzymaliśmy w wyborach, w wyborach samorządowych w pierwszej, w pierwszej rundzie. I za to, że dzisiaj nasz kandydat na prezydenta miasta Słupska może wystartować do rywalizacji o fotel prezydenta w drugiej, w drugiej turze. Bardzo jeszcze raz dziękuję mieszkańcom, mieszkańcom Słupska za te, za te głosy. Ale chcę jednocześnie przekonać tych wszystkich, którzy, którzy jeszcze mają wątpliwości, którzy nie wiedzą do końca, czy chcą oddać głos, czy pójdą do urn wyborczych, że warto, warto pójść. W tej chwili rozgrywają się tutaj w Słupsku znaczące rzeczy. Po pierwsze jest ogromna szansa na ewidentną zmianę stylu sprawowania władzy w mieście Słupsku. Po, po wielu latach, kiedy odsunięta w wyniku decyzji wyborców z miasta Słupska została ekipa S L D, ta związana z, z Maciejem, z Maciejem Kobylińskim, jest szansa na to, żeby dokonać w tym mieście wielkiego przełomu. Chcę powiedzieć, że przez ostatnie lata nie mieliśmy wiarygodnych partnerów tutaj na terenie miasta, miasta Słupska, którzy chcieliby pójść tą samą drogą, którą idą inne miasta, takie choćby jak Gdańsk, Gdynia, czy też na przykład miasto, miasto Tczew. A więc dla województwa jest niezwykle ważne, aby trzecie miasto pod względem wielkości, jaką jest miasto Słupsk, jakim jest miasto Słupsk w województwie pomorskim, odgrywało daleko większą rolę niż, niż do tej pory. W końcu park wodny nie może być najważniejszym celem strategicznym dla miasta, dla miasta Słupska. My chcemy to zmienić. Chcielibyśmy, aby, aby te dysfunkcje, które z-, zdefiniowaliśmy, dysfunkcja, więc pewne, pewne bariery rozwojowe, które zdefiniowaliśmy tutaj w mieście Słupsku przy okazji tworzenia strategii rozwoju województwa pomorskiego, przy okazji przygotowania sześciu regionalnych programów strategicznych, a to był proces, który trwał przez, przez ostatnich kilkanaście miesięcy, żebyśmy mogli je zneutralizować. To znaczy, wtedy, kiedy mówimy o wykluczeniu transportowym, no to jednym tchem wymieniamy konieczność zbudowania drogi S sześć, o którą zabiegał Zbigniew Konwiński jako, jako poseł. I dziś wiemy, że ta, to zadanie staje się, to przedsięwzięcie staje się faktem, zostało wpisane do kontraktu terytorialnego. Przed chwilą kandydat na prezydenta Zbigniew Konwiński wspomniał o dobrych, dobrych wieściach. Ja je opieram nie tylko dlatego, że jestem tutaj właśnie w Słupsku i chcę wesprzeć kampanię Zbigniewa Konwińskiego na prezydenta miasta Słupska, ale też dlatego, że w ostatnich kilku dniach podpis-, pod-, parafowaliśmy kontrakt terytorialny. Kontrakt terytorialny, który przyciąga na teren Pomorza łącznie około trzydziestu jeden miliardów złotych na różne przedsięwzięcia, które będą realizowane w ciągu najbliższych siedmiu lat. I oczywiście mieszkańcy Słupska mają prawo zapytać, jakie przedsięwzięcia będą, będą tutaj realizowane. Po pierwsze zacząłem mówić o y, wykluczeniu transportowym. Droga S sześć, która na skutek różnych okoliczności, w tym różnych protestów, e, zmian przebiegu, przebiegu w, w, obrębie, w obrębie Lęborka, nie wchodziła do realizacji, wejdzie do realizacji, jest częścią kontraktu terytorialnego. Kontrakt terytorialny to jest takie, po, takie porozumienie pomiędzy rządem i e, samorządem regionalnym, które przedsięwzięcia inwestycyjne będą, będą realizowane w ciągu najbliższych, e, najbliższych siedmiu, e, siedmiu lat. E, Po drugie, modernizacja e, linii kolejowej ze Stargardu Szczecińskiego do, do Gdyni. Wcześniej zaplanowany był tylko jeden odcinek do Słupska, ale bardzo zabiegaliśmy o to, żeby rozbudowany był korytarz transportowy. I osobiście w to angażował się Zbigniew Konwiński. Korytarz transportowy na całym odcinku od Berlina, można powiedzieć, czyli od Stargardu Szczecińskiego w praktyce do, do samej, do samej Gdyni. Przewidujemy modernizację trzech dróg, trzech dróg wojewódzkich. To też nasz wkład, który będzie współfinansowany z regionalnego, z regionalnego programu operacyjnego. To także zabiegi kandydata na prezydenta Zbigniewa Konwińskiego o to, żeby silniej zespolić się z Ustką i zbudować, zbudować marinę w Ustce. Więc z jednej strony ta wspólna myśl ustępującego burmistrza Olecha i Zbigniewa Konwińskiego będzie też realizowana w tym, w tym okresie, okresie programowania. Mamy też cały szereg innych planów, które silnie, silnie wiążą się z, z, z pozycją miasta. Chcę to zresztą podkreślić, że to wcale nie jest tak, że pewne rzeczy dzieją się za sprawą tylko i wyłącznie prezydenta miasta, czy też jego, jego urzędników, a inne rzeczy dzieją się za sprawą samorządu regionalnego. Tam, gdzie istnieje bliskie współdziałanie, gdzie istnieje, gdzie istnieją wspólne cele, można zrealizować, zrealizować zdecydowanie więcej. Mamy takie przykłady w Gdańsku, w Gdyni i takie przykłady też będą, będą w Słupsku. A więc bardzo nas interesuje Zbyszek Konwiński przez wiele, wiele ostatnich miesięcy, a niektórzy by powiedzieli pewno i lat, zabiegał o to, żeby wreszcie przenieść oddział położniczo-ginekologiczny z Ustki do, do Słupska. Ja chcę dzisiaj zadeklarować mieszkańcom, tym, którzy mają jeszcze wątpliwości, że oczywiście tak, jesteśmy zainteresowani, aby w szpitalu w Słupsku oddział ginekologiczno-położniczy został przeniesiony. Nie ma żadnych powodów, dla których w przyszłości przyszłe matki miały, miały rodzić swoje dzieci w Ustce. Powinny właśnie w tym głównym mieście, gdzie, gdzie, gdzie mamy szpitalny oddział ratunkowy, gdzie są sale operacyjne, gdzie jest, gdzie jest zapewnione bezpieczeństwo leczenia, ale także, także bezpieczeństwo rodzenia zapewnić. Także dziękuję bardzo Zbyszkowi Konwińskiemu za to, że zabiegał o rzecz, która, która nie jest przecież przypisana do, do kompetencji samorządu, samorządu lokalnego. To także zbudowanie całego systemu opieki społecznej i psychiatrycznej w związku z, z rozbudowywanym centrum, centrum psychiatrii. Chcielibyśmy, aby, aby w sąsiednie budynki, w sąsiednich budynkach znalazła się również opieka, opieka społeczna i pomoc, pomoc rodzinom. To także Muzeum Pomorza Środkowego. Tego też nie ukrywamy, że ja bardzo liczę na współpracę z, ze Zbigniewem Konwińskim jako prezydentem, prezydentem miasta w zakresie, w zakresie tworzenia y, solidnego oddziału Muzeum, Muzeum Miasta, Miasta Słupska. Będziemy zabiegać o to, żeby wreszcie brand, jakim mo- mogą być dzieła, dzieła Witkacego, stał się rzeczywistym, realnym, realną marką, marką miasta, miasta Słupska, która będzie go promować, będzie go rozsławiać. I tego bez miasta trudno byłoby sobie wyobrazić, żebyśmy mogli, mogli realizować tak ważne przedsięwzięcie. I wszystkie inne przedsięwzięcia, które zapisaliśmy w ramach negocjacji dla miejskiego obszaru funkcjonalnego, czyli miasto Słupsk, Ustka, będziemy chcieli wspólnie z prezydentem z prezydentem Konwińskim realizować. Szanowni Państwo, chcę zaapelować, że te wszystkie przedsięwzięcia, o których, o których przed chwilą, przed chwilą mówiłem, można realizować wspólnie razem z kimś, kto po prostu zna to miasto, zna je na wylot, kto po prostu miłością obdarzył to miasto od, od początku swojego, swojego urodzenia. A więc postawmy przede wszystkim na człowieka, który tutaj, tutaj e, kocha to miasto, który tutaj się urodził, który jest częścią tej, tej, tej społeczności. Dlatego apeluję o oddanie głosu na Zbigniewa Konwińskiego. To jest ważny moment w życiu społeczności miasta Słupska. Oddajcie głos na Zbigniewa Konwińskiego, bo on gwarantuje wspólnie z władzami województwa realizację tych celów, o których powiedziałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu marszałkowi za dobre słowa, dobre wiadomości. Chciałbym też również przekazać informację, że Zaproponowałem już panu Andrzejowi Twardowskiemu i również poinformowałem o takiej propozycji pana Roberta Kujawskiego stworzenie wielkiej koalicji dla Słupska, składającej się z tych trzech środowisk, czyli tych trzech środowisk, które łącznie wprowadziły do Rady Miejskiej dwudziestu na dwudziestu trzech radnych. Stworzenie takiej koalicji ponad podziałami, która by wspólnie pracowała i realizowała między innymi te projekty, o których powiedział pan marszałek. To jest najwyższy czas, żeby zakończyć waśnie i kłótnie w Słupsku, kłótnie między prezydentem, Radą Miejską, żeby wreszcie pójść do przodu, żeby bez względu na to, co nas dzieli na scenie politycznej ogólnopolskiej, tu dla Słupska pracować razem, wspólnie, ponad podziałami. Dlatego zrobiłem to telefonicznie wcześniej, a również za Państwa pośrednictwem składam propozycję Robertu, Robertowi Kujawskiemu i Andrzejowi Twardowskiemu stworzenie wielkiej koalicji, wielkiej koalicji dobrych zmian dla Słupska.
Panie Marszałku, można jeszcze pytanko, bo
Pewno jestem, jesteśmy gotowy odpowiadać.
e, deklaracje e, bardzo poważne Pan złożył, ale jak tak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. Chciałem zapytać o ewentualny termin przeniesienia tej porodówki z Ustka, z Ustki do Słupska, jak Pan to ocenia realnie, bo de facto trzeba zbudować nowy budynek przy obiekcie na Hubalczyków i mu wspominał Pan o remoncie trzech dróg wojewódzkich. Których?
Zaraz odpowiem. Po pierwsze, jeśli chodzi o... Hmm, najpierw zacznę to, co jest dla mnie y, łatwiejsze. Zacząłem od y, transportu, czyli od budowy drogi, drogi S sześć, modernizacji y, linii kolejowej Stargard Szczeciński-Gdynia. Nie wymieniłem y, linii kolejowej numer czterysta pięć, która stała się już wcześniej faktem, bo, bo zdecydowaliśmy się na przygotowanie dokumentacji, na finansowanie dokumentacji. To jest linia Szczecinek, przypomnę, Szczecinek, Słupsk, Ustka. Ale to także trzy drogi wojewódzkie, droga dwieście trzy, dwieście dziewięć i dwieście, i dwieście jedenaście, które w silniejszy sposób wiążą, wiążą ziemię słupską z pozostałą częścią, częścią kraju, z systemem dróg, dróg krajowych. Ja wiem, że pewno się pojawi pytanie dotyczące drogi, drogi do Ustki. Chcę, chcę zapowiedzieć, że mimo tego, że nie jest wymieniana tutaj w, w strategicznych dokumentach, to jest to zadanie, które jest przedmiotem zainteresowania Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i wcale nie musi być współfinansowana ze środków, ze środków europejskich. Jeśli chodzi o porodówkę, jestem co do tego przekonany, absolutnie przekonany, że jeśli będziemy mogli wspólnie, wspólnie sprawować władzę na Pomorzu i w mieście Słupsku, w ciągu dwóch lat przeniesiemy oddział ginekologiczno-położniczy do, do Słupska. Ja nie ukrywam tego, że nie do końca rozumiałem, dlaczego dlaczego przez tyle lat nie potrafimy tego problemu, tego problemu rozwiązać. Dlaczego nawet nie został ten problem rozwiązany w momencie zakończenia budowy, budowy szpitala w Słupsku? Być może wynika to z tego też, że część, część oddziałów, część decydentów właśnie w szpitalu w Słupsku bardzo dużo chce powierzchni, sal i, i tak dalej. Ale wydaje się, że to jest absolutnie oczywiste, o czym powiedziałem, z tych, ze względu na aspekty bezpieczeństwa. Jest potrzeba dostępu do sal operacyjnych, jest potrzeba dostępu do szpitalnego oddziału ratunkowego, a tego nie mamy w Ustce z punktu widzenia bezpieczeństwa dla kobiet, które chcą rodzić, ale także i takiej polityki prorodzinnej byłoby bardzo, bardzo ważną, strategiczną decyzją dla, dla Słupszczan albo wprost dla mieszkanek Słupska, żeby mogły, mieszkaniec, mieszkanek ziemi słupskiej, żeby mogły rodzić w bezpiecznym szpitalu. Deklaruję realizację tego przedsięwzięcia w ciągu dwóch lat, o co zabiegał, jak powiedziałem wcześniej, poseł Zbigniew Konwiński.
Panie Marszałku, czy te wszystkie działania będzie Pan wspierał również wtedy, kiedy prezydentem zostanie Pan Biedroń?
Te działania to są część, część strategicznych, strategicznych działań, które, które zapisaliśmy w dokumentach i jestem co do tego absolutnie przekonany, że będą podjęte przez samorząd regionalny. Niezależnie od tego, kto będzie, kto będzie prezydentem, ale chcę to podkreślić jednoznacznie, że wszędzie tam, gdzie istnieje bliskie współdziałanie pomiędzy prezydentem miasta i władzami regionalnymi, te działania, te działania mogą być realizowane. W wielu aspektach, w wielu przedsięwzięciach niestety takiego, takiego, takiej otwartości nie mieliśmy, dlatego zakładam, że, że po wygraniu wyborów przez Zbigniewa Konwińskiego będziemy mogli zabrać się natychmiast, natychmiast do rzeczy i że z nowym prezydentem nie będziemy czekać aż przez dwa lub trzy, albo może całą kadencję będzie się uczyć, uczyć miasta.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tak?
Yy, ja jeszcze dopytam i mam pytanie też do, do kandydata na prezydenta, ale to ta porodówka to jest budowa nowego, nowej części szpitala, czy pozostałe oddziały będą się musiały troszeczkę posunąć?
Porozmawiamy na ten temat z zarządem, zarządem szpitala. W moim przekonaniu, takie mam też informacje, że można je zorganizować w oparciu o istniejącą infrastrukturę. I oczywiście wiem, że są różne głosy. Są też głosy takie, że nie, na przykład obecnego dyrektora, ale są też i takie głosy, że tak. Ta sprawa będzie musiała być rozstrzygnięta na poziomie samorządu wojewódzkiego.
Ja mam jeszcze pytanie, czy ta propozycja tej dużej koalicji oznacza też udział przedstawicieli tych dwóch komitetów we władzy wykonawczej?
Tak, jeśli będzie takie zainteresowanie, nie wykluczam udziału we władzy wykonawczej przedstawicieli obu, obu komitetów. Tak? No, żebyśmy skończyli wreszcie te, te spory słupskie, ten konflikt Rada Miejska, prezydent, takie przepychanie się co, co każdą sesję. Więc ja proponuję taką wielką koalicję, autentycznie wielką koalicję, koalicję dla Słupska, gdzie odrzucamy to, co nas dzieli, a patrzymy na sprawy Słupska, żeby, żeby do przodu jakby realizować te rzeczy, o których mówił między innymi pan marszałek, ale które są oczywiste dla nas słupszczan i które, które wymagają pilnej realizacji. Tak? To chociażby ring, kolejne etapy ringu, tak? Wiele, wiele innych. Nie? Dziękujemy bardzo, jak nie ma więcej pytań.